Siemano YouTube, z tej strony Mateusz, Squats and Milk melduje się z kwatery głównej na wkurwiającym obrotowym krześle. E, Dzisiaj porozmawiamy sobie, nie, nie o tym, bo to jest mój kot, porozmawiamy sobie o butach ciężarowych. Dlaczego w butach ciężarowych będziesz wyciskał więcej? Dlaczego pomogą Ci w Twoich problemach z przysiadami? Oraz dlaczego są według mnie najlepszym zakupem roku? Wydaje się intuicyjne, że robienie przysiadu na piłce rehabilitacyjnej jest o wiele trudniejsze niż robienie przysiadu na zwykłym podłożu, na twardym podłożu. Dlaczego tak się dzieje? Wszystko za sprawą amortyzacji. Ponieważ jeśli wykonujemy przysiad na piłce rehabilitacyjnej, to cała się trzęsie, nie możemy się ustabilizować, a jednocześnie nie jesteśmy w stanie efektywnie zaangażować mięśni, żeby przekazać siłę od podłoża do sztangi, żeby ją wypchnąć. I podobnie wygląda sytuacja podczas robienia przysiadów czy jakichkolwiek innych ćwiczeń w butach do biegania, w butach z dużą amortyzacją. Po pierwsze, bujamy się na lewo i prawo, nie możemy się ustabilizować, a po drugie, nie jesteśmy w stanie efektywnie przekazać siły z podłoża do sztangi, żeby ją wycisnąć. Dlatego buty do biegania kategoryczne nie, chyba że robimy tylko maszyny. Okej, to teraz pozostaje nam pytanie, czy płaska podeszwa, czy może coś innego? To są buty, w których ćwiczyłem do tej pory. Jak widzicie, są to halówki. Idealnie płaska podeszwa. Nie ma tutaj ani centymetra podeszwy, ani odrobiny nawet amortyzacji. I w sumie czuję się w nich tak, jakbym ćwiczył na bosaka. Więc dlaczego? Dlaczego kupiłem buty do przysiadów? Co mnie podkusiło? I okej, ćwiczenie w takich płaskich butach albo na bosaka jest wręcz idealne do większości ćwiczeń. Niestety sytuacja wygląda trochę inaczej w przypadku treningu przysiadów. No z przysiadami tak to już jest. Albo jesteś do nich zbudowany, albo kurwa nie do końca. Co mam na myśli mówiąc nie do końca? To, że nie jesteś w stanie zejść głęboko, albo nie jesteś w stanie zachować prostego kręgosłupa. I to jest bardzo częste, to spotyka praktycznie każdego na samym początku. No i sytuacja jest bardzo prosta. Im większa głębokość przysiadu, tym większy zakres ruchu. Im większy zakres ruchu, tym większa hipertrofia, czyli większe gainsy. Poza tym, im większy zakres ruchu, tym bardziej jesteś w stanie rozciągnąć czworogłowę i poślady, dzięki temu aktywujesz je jeszcze bardziej, narażasz je na dodatkowe obrażenia, dzięki temu rosną szybciej. No i mimo tego, że w głębokim przysiadzie nie jesteś w stanie wziąć takiego ciężaru jak w takim półprzysiadzie, to i tak głęboki przysiad z tym trochę mniejszym ciężarem o wiele lepiej przekłada się na większość innych aspektów życia, na inne sporty, no może poza skokiem wzwyż, bo tu z reguły właśnie ruch jest taki jak ćwierć przysiad, ale na prawie każdy inny sport, na ogólną siłę oraz na inne ćwiczenia o wiele lepiej przekłada się właśnie głęboki przysiad. Dlatego zostawmy ćwierć przysiady bohaterom splita w klapkach i przejdźmy do założenia, że głęboki przysiad jest ok. No i teraz taka standardowa osoba przychodzi na siłownię, próbuje zrobić głęboki przysiad. Okazuje się, że podczas schodzenia w dół coś jest nie tak, garbią się plecy.
I teraz pytanie, dlaczego te plecy się garbią? Dlaczego pojawia się coś zwanego butt winkiem, czyli posterior pelvic tilt, tyło pochylenie miednicy. Dlaczego tak się dzieje? Otóż ciało szuka mobilności gdzie indziej. Jeśli nie jest w stanie złapać mobilności w biodrach, to szuka ją właśnie garbiąc plecy. I tak samo, jeśli ciało nie ma mobilności w dorsifleksji łydki, czyli w ruchu takim, jakbyśmy chcieli palce stóp skierować do głowy, w, do nas, to właśnie to jest dorsifleksja. Jeśli ciało nie ma właśnie mobilności w dorsifleksji, to szuka mobilności gdzie indziej, czyli w podwijaniu dupy, czyli w butt winku. No i teraz do czego służy nam ta dorsifleksja? No podczas przysiadu wykonujemy tak naprawdę dwa ruchy, zgięcie kolan, zgięcie bioder. E, pomijając zgięcie bioder, no kolano musi gdzieś iść, musi w którąś stronę się zgiąć. No nie zegnie się w inną stronę, jak e, przesuwając się do przodu. Dlatego pomysł, żeby nie wychodzić kolanami przed palce, jest trochę bzdurny i zostawmy go, tak jak już mówiłem, bohaterom splita. E, <laughs> no a kolano wychodzi do przodu dzięki uprzejmości właśnie stawu skokowego, dzięki dorsifleksji. I teraz zobaczmy, co się dzieje, kiedy wykonujemy przysiad ze płaską podeszwą. Nie możemy wypchnąć kolan przed palce. Jeśli wykonujemy przysiad właśnie w takim bucie, to stopa jest automatycznie przesunięta trochę w tą stronę. I teraz pytanie, czy to jest oszustwo? No tak, to jest takie samo oszustwo jak używanie pasa, to jest takie same oszustwo jak używanie pasków, takie same oszustwo jak wpierdalanie białka, tak? Czyli to nie jest oszustwo. To jest po prostu rzecz, którą możemy używać, która być może nam pomaga, która nie jest specjalnie szkodliwa, a która może nam tylko pomóc. No i okej, fizjoterapeuci mówią, że trzeba dbać o zakres ruchu, trzeba się rozciągać, trzeba się mobilizować, a buty to oszustwo. No i okej, jak najbardziej. Mobilizacja jest okej, robienie rozciągania jest okej, ponieważ no, buty ciężarowe nie są substytutem rozciągania się, są tylko dodatkiem do tego, dodatkiem do życia. Tak samo jak pas nie jest substytutem spinania się, trzeba nadal umieć się spinać, żeby więcej wyciskać. No ale tak naprawdę, czy buty ciężarowe są niebezpieczne? No zobacz, jak robisz przysiad z butt winkiem, czyli z podwijaniem miednicy, no to kręgi będą się ze sobą ścierać w kręgosłupie, będą narażać się na siły ścinające, co będzie niebezpieczne. Kolejna sprawa, jeśli odrywają ci się pięty podczas robienia przysiadu. Tutaj też nie ma litości. Oderwane pięty równa się większy nacisk na kolano. Kolejna sprawa to zapadanie się stóp do środka, bo robisz przysiad i w momencie, kiedy schodzisz na dół, stopy schodzą się do wewnątrz. No i co teraz? To też jest niebezpieczne. A dzięki butom ciężarowym, które mają stabilną podeszwę, które gwarantują ci to, że będziesz stabilny przez cały ruch, ten problem znika. Może nie znika całkowicie, ale na pewno jest go trochę mniej. Kolejna kwestia jest taka, że dzięki butom ciężarowym, dzięki temu, że pięta jest podwyższona, jesteś w stanie być pionowo. A dzięki temu, że jesteś bardziej pionowo podczas przysiadu, to zmniejszasz trochę nacisk na plecy. Jeśli masz problemy z plecami, jeśli bolą cię plecy po przysiadach, to może też warto zainwestować w buty do przysiadów, ponieważ dzięki nim odciążasz trochę pracę kręgosłupa. A poza tym to, że jesteś bardziej spionizowany, powoduje, że masz większy nacisk na czworogłowę.
Możesz wreszcie wyjść śmiało na lato z nogami na wierzchu, nie musisz być już bocianem w dresie, ponieważ dzięki butom ciężarowym jesteś bardziej pionowy i bardziej, bardziej angażujesz czworogłowę. Ale teraz nasuwa się pytanie, czy jest ktoś, kto nie powinien używać butów ciężarowych? Jak najbardziej. Każdy, kto miał jakieś solidne problemy z kolanami, typu kolano skoczka, prawdopodobnie będzie uważał na jakikolwiek wyprost kolana do przodu, na jakiekolwiek przekroczenie kolana za linię palców. I taka osoba prawdopodobnie w ogóle nie powinna robić przysiadów, chyba że przysiady bardzo mocno angażujące poślady, czyli coś w stylu przysiadów jednonóż, przysiadów bułgarskich, zakroków. No i tak naprawdę tutaj każde zgięcie kolana będzie do pewnego stopnia niebezpieczne, nie mówiąc już o butach ciężarowych, które zgięcie kolana jeszcze powiększą. No i teraz jeśli ktoś wam mówi, że buty ciężarowe są niebezpieczne, to prawdopodobnie ma na celu tylko wasze dobro, ma na celu bezpieczeństwo waszych kolan. Tylko, no, z reguły nie wpada na to, że nie każda osoba jest połamana. Nawet jeśli myślisz, że jesteś połamany, no to i tak są ludzie połamani bardziej. Pamiętaj o ryzyku względnym i bezwzględnym. No jeśli buty ciężarowe zwiększą szansę kontuzji kolana o te pięćdziesiąt procent czy o sto procent, no to nadal pamiętaj o ryzyku bezwzględnym. No jakie jest to ryzyko kontuzji kolana? Jeden na milion przysiadów? Załóżmy, że nie masz oczywiście już istniejących kontuzji kolana, bo to zmienia postać rzeczy. Pamiętaj tylko o tym, że samo w sobie ćwiczenie w butach ciężarowych poprawia też trochę technikę przysiadu. Dzięki temu mniej jesteś narażony na kontuzję, ponieważ masz lepszą technikę. I na czym polega to zwiększenie techniki? Z reguły właśnie na tym, żeby trzymać sztywny tors przez cały ruch, żeby nie było żadnego zapadania się pięt, odrywania pięt, bujania się w lewo, w prawo i zginania kręgosłupa. Ale buty ciężarowe mają też jedną bardzo fajną zaletę. Pomagają nam bardziej optymalnie przełamać punkt, tak zwany sticking point. No i sticking point, czyli to, co właśnie widzicie na ekranie, to punkt, w którym sztanga zaczyna gwałtownie zwalniać, punkt, w którym jesteśmy najsłabsi. No i jeśli chodzi o przysiad, to z reguły to wygląda tak, że ten punkt jest gdzieś tuż nad y, tym byciem równoległym do podłoża, tak? Kiedy staw biodrowy jest równy ze stawem kolanowym. No i teraz dlaczego tak się dzieje? Otóż jeśli schodzimy w dół wolniej lub szybciej, jeśli mamy już jakieś rozciągnięcie mięśni, to pojawia się coś takiego jak stretch reflex, czyli odruch miostatyczny, który powoduje to, że podczas schodzenia w dół nie zostajemy w dole, tylko odbijamy się mimowolnie. I dlatego też nie polecam robienia właśnie wyciskania leżąc, touch and go, czyli takiego odbijania się, bo wtedy ten stretch reflex jest bardzo silny, powoduje, że sztanga odbija się i już jest gdzieś w tym momencie, gdzieś w tym punkcie. Ale podczas robienia przysiadów jest to dosyć naturalne właśnie. Ale niezależnie czy opuszczasz się wolno, czy szybko, to ten stretch reflex będzie z reguły i tak na tyle silny, żeby spowodować to, że nie zatrzymasz się na samym dole, tylko z reguły przekroczysz punkt, kiedy Twoja kość udowa jest równoległa do podłoża i zatrzymasz się w momencie tak naprawdę, kiedy już zaczynasz się prawie prostować. Otóż ten moment, kiedy sztanga gwałtownie zwalnia, jest momentem, kiedy najbardziej po dupie dostają nasze prostowniki bioder. Jest to moment, w którym są one pod największym napięciem i nie mogą nic zrobić. Jeśli są niewystarczająco silne, żeby przyłożyć się do ruchu, no to wtedy klops, stajemy.
No i teraz sytuacja.
Sytuacja wygląda tak, że jeśli się podnosimy, załóżmy, że to jest nasz tors, który na początku jest idealnie pionowy, później się trochę pochyla. No jeśli się podnosimy, jesteśmy już w tym sticking point, to czasami mamy taką sytuację, że dupa idzie do góry. I ta dupa do góry oznacza, że czworogłowe były za słabe. No i dlaczego tak się dzieje? Ponieważ ciało jest na tyle inteligentne, żeby optymalizować ruch. Wykonuje wtedy tak naprawdę pusty wyprost kolan, kiedy sztanga nie przemieszcza się do góry, a kolana się prostują. To jest właśnie wysuwanie dupy do góry. A później używa silnych zginaczy bioder, żeby ten ruch wykończyć. No i tak naprawdę w sytuacji, kiedy się podnosisz, załóżmy, że tutaj znajduje się głowa, tutaj znajdują się biodra i zaczynasz się trząść, mimo tego, że jesteś i tak cały czas pionowo, to twoim głównym celem nie powinno być podnoszenie dupy, tylko tak jakby wsuwanie się pod sztangę, żeby biodra wsunęły się pod sztangę. Żeby zmniejszyć obciążenie dla prostowników bioder, czyli dla dupy, i jednocześnie zwiększyć obciążenie dla czworogłowych. No i znowu mamy zwiększenie obciążenia dla czworogłowych. I dzięki temu, że mamy buty ciężarowe, możemy wykorzystać to zwiększenie obciążenia dla czworogłowych i ten ruch wykończyć. I tak samo dzięki temu, że jesteśmy bardziej prosto, to w tym momencie, kiedy się tak trzęsiemy, jesteśmy w stanie trochę bardziej użyć czworogłowych, żeby się wyprostować i wykończyć ten ruch. I dzięki temu właśnie w przysiadzie, w butach ciężarowych bierzemy trochę więcej. No i teraz krótki powrót do głębokości przysiadu. Otóż jeśli ucinasz przysiady, jeśli nie robisz ich do pełnej, bezpiecznej głębokości, no to sytuacja wygląda tak, że nie będziesz mógł liczyć na stretch reflex, nie będziesz mógł liczyć na odbicie się z dołu, tylko po prostu no, będziesz musiał użyć całego wysiłku mięśni na to, żeby się obrócić. I wtedy twój sticking point, czyli moment najcięższy, nie będzie w tym dobrym momencie, w tym standardowym momencie, tylko będzie po prostu na dole, no bo nie będziesz w stanie się odbić. No i teraz jedyne osoby, które nie korzystają z butów ciężarowych, to osoby, które mają albo bardzo szeroki rozstaw stóp podczas przysiadu, albo takie, które mają naturalną tendencję do bycia bardzo pochyłym. No bo zobaczcie, co się dzieje. Jak zaczynasz przysiad, możesz go zacząć albo od zsuwania się w dół, czyli tak zwane drop balls between your feet, czyli starasz się zacząć ruch delikatnie od kolan. Wtedy masz dobrą głębokość, ale jeśli zaczynasz się od maksymalnego pochylenia, od maksymalnego rozciągnięcia bioder, to wtedy twój przysiad będzie dosyć pochylony. I może on nie będzie do końca idealny pod budowanie masy, o tyle pod trójbój będzie idealny, ponieważ no, ucinasz głębokość, nie dostajesz dodatkowych punktów za ass to grass, jesteś w stanie przysiąść na zaliczenie i się podnieść. No i z tego względu sporo osób, które ma przysiad, przysiady, które naturalnie tak wyglądają, nie korzysta z butów ciężarowych. Na koniec pytanie, czy buty ciężarowe mogą przydać się do jakichkolwiek innych ćwiczeń, poza przysiadami i poza ćwiczeniami ciężarowymi, czyli podrzut i rwanie. No i mimo że najlepszym obuwiem do martwego ciągu jest według mnie brak obuwia albo bardzo płaska podeszwa, no to są osoby, które mają Dosyć pionowy martwy ciąg, dosyć nisko biodra. I w tym momencie, jeśli robią klasyczny martwy ciąg, tutaj buty ciężarowe mogą trochę pomóc. Buty ciężarowe są bardzo fajne do wyciskania leżąc, ponieważ możemy zrobić trochę większy mostek, jednocześnie nie odrywając pięt. Buty ciężarowe są bardzo fajne do wyciskania stojąc, ponieważ no tylko ze względu tak naprawdę na stabilizację. Trochę większa stabilizacja, trochę większa wygoda. No i buty ciężarowe są bardzo spoko opcją do robienia martwego bardzo szerokim chwytem. Ponieważ nie każdy ma mobilność, żeby wykonać martwy ciąg bardzo szerokim chwytem, czyli tak zwanym rwaniowym chwytem, z niskimi biodrami. No a cały bajer martwego ciągu rwaniowego polega głównie na tym, żeby odciążyć trochę dół pleców, żeby biodra były jak najniżej i dzięki temu możemy trochę bardziej obciążyć górę pleców i czworogłowę do pewnego stopnia. Jeśli chodzi o martwy ciąg sumo, tutaj raczej nie polecam, ponieważ trochę zwiększy nam się właśnie kąt w czworogłowych, co sprawi, że trochę bardziej przesuniemy nacisk na czworogłowę, a z reguły jednak biodra podczas tego ruchu będziemy mieli trochę silniejsze, więc nie polecam. Jeśli chodzi o jakieś inne ćwiczenia typu martwy na prostych nogach, jakieś przysiady bułgarskie, zakroki, jakieś inne ćwiczenia, wiosłowanie, tutaj raczej nie ma znaczenia. Mogą pomóc, ale raczej tylko ze względu na stabilizację. Także polecam je głównie jednak do przysiadów. No i teraz na sam koniec pytanie, jakie buty ciężarowe wybrać i czy może nie wystarczą tylko podkładki pod pięty? Ja mam powerlifty dwójki, które mają obcas w wysokości zero przecinek sześć cala, czyli półtora centymetra, tak samo jak powerlifty trójki. Są inne buty typu mm, Adi Power, typu Adidas Power Perfect, które mają podeszwę zero przecinek siedemdziesiąt pięć cala, czyli trochę wyższą, czyli jeśli masz większe problemy z mobilnością, to masz większe problemy. Są też buty typu Nike Romaleo, które mają, jeśli się nie mylę, mają trochę większą podeszwę, jeden cal, także w ogóle będziesz już skrzywiony, ale jak najbardziej każde buty ciężarowe będą dobre. Ja mam powerlifty dwójki z niższą trochę podeszwą, głównie dlatego, że nie potrzebuję takiej. No i teraz pytanie, czy może lepiej podstawiać sobie małe talerze pod pięty, może lepiej jakąś deskę zamiast inwestować trzy, cztery czy osiem stów w buty ciężarowe. No ale podkładki pod buty raczej pomogą Ci tylko jeśli chodzi o zakres ruchu, raczej nie pomogą Ci jeśli chodzi o stabilizację. Dlatego polecam jednak zrobić ten zakup, zainwestować, ponieważ jest to raczej jednorazowy zakup, jednorazowa inwestycja w przyszłość. To by było na tyle, jeśli się podobało, liczę na łapy w górę. Pamiętaj, żebyś zasubskrybował i do zobaczenia. Pozdro!